Masowych jest zabronione aż do odwołania. Do miasta niedawno przybyła córka i dzieci. Saburo-sama Hanako Arasaka. Ceremonia pożegnania zmarłego odbędzie się jutro o dwunastej. Następnie ciało Saburo-sama zostanie przetransportowane do rodzimej Japonii, gdzie odbędzie się pochówek. Gomei fuku o oinori itashimasu.
Tiancha, jedyny napój o smaku.
Zapraszam na Night After Night. Mamy dziś w studio naprawdę wyjątkowego gościa, kandydata na urząd burmistrza. Oto Jefferson Perales. Cześć, Ziggy, jak tam leci? U mnie? Naprawdę cię to obchodzi? Byłem przekonany, że liczysz się tylko ty. Zobaczcie państwo sami.
<laughs> Zagrywka Holta, typowe.
To znaczy?
To jest wyjęte z kontekstu. Tamtego dnia mówiłem o moim przywiązaniu do tego miasta i o tym, że nie traktuję go jak typowy C E O, któremu zależy wyłącznie na pieniądzach. No ale jak się nie ma żadnych osiągnięć, to zostają tylko takie podłe sztuczki.
Przecież Holt twierdzi, że za jego rządów spadło bezrobocie oraz przestępczość.
Spadło o trzy procent, zgadza się. A wiesz dlaczego? Bo Holt zmienił status Pacyfiki na swego rodzaju wolną dzielnicę, co oznacza, że jej statystyki nie zaniżają już więcej średniej całego miasta. To żaden progres, to zwykła manipulacja.
No dobrze, Jeff, to powiedz nam, jak ty byś uzdrowił Night City?
Na początek wyrzuciłbym wszystkich przedstawicieli korporacji z Rady Miasta Night City.
Dobrze wiedzieć, że są jeszcze na świecie politycy, którzy nadal mają jaja. Widzimy się po przerwie.
Jest. Tylko nie ruszaj jej na razie. Jeśli teraz nagrywa, to możesz jej zrobić krzywdę. Poczekaj, aż przerwę połączenie.
Widzę ją i widzę kabel.
Chwyć go i powiedz mi, kiedy będziesz odpinać. Dokładnie w tym momencie ja odłączę z tej strony.
A ty co myślisz? Co mam teraz zrobić?
To po co przyszedłeś? Pytaj ją.
Jest nieprzytomna.
Albo udaje.
Dobra, jestem gotowy.
Powiem kiedy. Ja też. Dobra? Teraz.
Gotowe.
Idealnie. Evelyn, słyszysz mnie?
Co jej jest?
Nie wiem. Myślę, że jest w ciężkim szoku.
Myślisz, że możemy ją ruszyć? Nie ma wstrząsu mózgu, uszkodzenia kręgosłupa?
Nie widać żadnych ran. Nie mamy wyjścia, Vi.
Zabierzmy ją stąd.
I to jak najszybciej.
Którędy?
Odcięłam drzwi i udało mi się przywrócić zasilanie w windzie.
No to do windy.
No weź, naprawdę to jest takie trudne? Tylko jednego. Dla mnie.
Niech ci będzie, masz. Napawaj się.
Wreszcie coś innego niż smród miasta. Nie mów mi, że nie czujesz ulgi. Wchodzimy?
Dajmy im trochę czasu. Widziałeś, w jakim była stanie.
Wiesz, gdyby to ode mnie zależało, to przesłuchalibyśmy ją już tam na miejscu.
Ale to nie zależy od ciebie. Idziemy.
Zasnęła. Tak myślę. W każdym razie ma zamknięte oczy i przestała się trząść. Gdyby nie było mi jej tak żal, to chyba bym ją zabiła.
Jak się czuję?
A jak myślisz? To miasto zabrało jej wszystko, co miała. Osuwała się coraz niżej, a ręce wyciągały się w jej stronę tylko po to, żeby zabrać jeszcze więcej. Teraz jest w jakimś transie, jakby się całkiem zapadła w siebie. Prawie nie reaguje na otoczenie. Nie chciałam jej grzebać w mózgu. Bardzo nie chciałam. Gdyby nie to, że to ty ją uratowałeś, nie zrobiłabym tego.
Muszę z nią porozmawiać.
Słuchaj, rozumiem, że chcesz ją sam o wszystko wypytać. Na twoim miejscu pewnie też bym chciała. Tylko że to nic nie da. Nie ma z nią żadnego kontaktu.
No chyba kurwa żartujesz.
Czemu jesteś na nią taka wściekła?
Kiedy mnie poprosiłeś, żebym poszukała nagrań na jej chipie behawioralnym, byłam wściekła na ciebie.
Przecież wiesz, że muszę.
Wiem.
W takim razie nie rozumiem, dlaczego.
Zaraz zrozumiesz. Pokażę ci braindance, które znalazłam.
Ile udało ci się zgrać tych braindance'ów?
Dwa, z czego jeden jest niezrozumiały. Reszta nagrań była w podobnym stanie co Evelyn.
Rozumiem, że ty już je widziałaś.
Tak. Musiałam się mocno napracować, żeby je poskładać w coś sensownego. Ale nie chcę ci narzucać moich wniosków. Lepiej, żebyś sam to ocenił.
Okej, pokaż mi.
Daj mi sekundę, zaraz wszystko ustawię.
Sprawdzimy, czy laleczce faktycznie odjęło mowę. Chodź, Wi. No, nie wygląda to najlepiej. Gładko to rozgrywasz.
Hej, jak się czujesz? Może potrzebujesz czegoś? Nie chcę cię dręczyć. Chcę tylko porozmawiać. Wiem, że to zły moment, ale muszę zapytać. Wiesz, jak można usunąć biochip? Znasz kogoś, kto potrafi to zrobić? Słuchaj, to jest dla mnie bardzo ważna sprawa. Jeśli czegoś z tym nie zrobię i to szybko, to umrę.
No dobra, faktycznie tracimy tylko czas.
Siadaj.
Dobra, zaczynajmy.
Dane były poważnie uszkodzone. Nie są w pełni edytowalne.
Okej, rozumiem. Dobrze, że w ogóle udało ci się je odzyskać.
Mm, zaraz się załadują. Obraz jest kiepskiej jakości, ale robiłam co mogłam.
Na co mam zwrócić uwagę? Mam nagrać wszystkie urządzenia i zabezpieczenia?
Potrzebujemy widoku na całe pomieszczenie. Sami wyciągniemy z Braindance'u wszystko, co nam potrzebne.
Sprawdzić jego korespondencję?
Jeśli dasz radę zrobić to dyskretnie. Najważniejsze, żeby nie nabrał podejrzeń. Staraj się zachowywać jak zwykle.
A gdyby sam zaczął mówić coś o biochipie, czy mam...
Biochip? Gdzie o nim słyszałaś? Nie wtrącaj się do tego. Ty masz tylko nakręcić Braindance. Za to ci płacimy. To jest twoje jedyne zadanie. Reszta cię nie dotyczy, jasne?
Na co mam zwrócić?
Możesz się rozejrzeć, jeśli chcesz.
Na co mam zwrócić? Na co...
Nie da się zobaczyć jej twarzy.
Ach, zazwyczaj jestem w stanie złamać takie szyfrowanie. Ale teraz nic z tego. To musi być wyspecjalizowana netrunnerka.
Ta, albo z takimi współpracuje.
Mam zwrócić uwagę?
To chyba nic ważnego.
Może nie, ale wszystkie są z miejsc położonych w Pacyfice. A to nam zawęża pole poszukiwań.
Mamy...
No dobra, ja chyba wiem, co to jest.
No?
To są symbole Veve.
Znasz się na tym?
Niespecjalnie. Nie na tyle, żeby wiedzieć, co oznaczają. Ale słyszałem, kto ich używa.
No?
To mogą być Voodoo Boys. To mój najlepszy strzał w tym momencie. Ale nie mam pewności.
Ten gang netrunnerów? Chyba ciężko będzie do nich dotrzeć. Ja bym nawet nie wiedziała, gdzie zacząć. Co teraz?
Ach, czeka mnie wycieczka do Pacyfiki. Dobra, Judy, mamy to.
I co myślisz?
Ta kobieta, która wynajęła Evelyn. Masz jakiś pomysł, kto to może być?
Nie. Przykro mi, Vi.
Już wiem, co się stało w chmurach. To oni próbowali ją wypłaszczyć. Stąd jej zepsuty chip.
To była kara? Zorientowali się, że ich przerobiła?
Wiedziała o wiele więcej, niż się spodziewali.
To przed nimi uciekała.
Wygląda na to, że Evelyn nie była z nami do końca szczera.
To mało powiedziane. Gdybym wiedziała, w co ona się pakuje... O, jestem na nią taka wściekła.
Miała tylko nagrać braindance. Niewiarygodne, że była w stanie na własną rękę zorganizować całą akcję w Konpeki Plaza. I sprzątnąć biochip sprzed nosa swoim zleceniodawcom.
Czyli to ona zatrudniła was wszystkich. Ona to na siebie ściągnęła. I na ciebie też. Jest jeszcze jedno nagranie. Chcesz zobaczyć?
Dawaj. Chyba już nic więcej mnie nie zaskoczy.
Oui, li allait. Ou te gain raison, mon zé ou intelligent pour ça, côté bien. Mon zé pas enragé. On plie, c'est puis bon moyen nous gailler pour nous river son Yorinobu, faut que nous prenions chance là. Ou gaillons puis bon l'idée? Très bien. Si vous décidez suspendre critique sans pense, à continuer faire travail à vous.
Po jakiemu ona gada?
Nie wiem, może po kreolsku? No skoro to Voodoo Boys.
Może. Sprawdzę, czy mam autotłumacz. A ty spróbuj się dostroić do częstotliwości telefonu. Ciekawe, co mówi druga strona. Spróbuj przeskanować telefon.
Oui.
Mam? Poczekaj sekundę.
Chyba mówiła coś o Yorinobu.
Oui.
Pewnie dlatego Evelyn zachowała to nagranie. Wyłapałam coś jeszcze, jakby... Silverhand?
Musimy to przetłumaczyć. To musi być coś ważnego.
Spoko, znalazłam aktualizację do autotłumacza. Powinna być z tobą kompatybilna. Wgram ci.
Ti poupe a deja ale.
Oui, li allait. Ou te gain raison, mon zé ou intelligent pour ça, côté bien.
Ou panse manmzèl ap fè nou gen pwoblèm?
Mon zé pas enragé. On plie, c'est puis bon moyen nous gailler pour nous river son Yorinobu, faut que nous prenions chance là.
Mwen ta renmen kwè menm jan avè w ke Silverhand ap mennen m nan lisi. Ke Silverhand ap nan lisi.
Oui, li allait. Ou te gain raison, mon zé ou intelligent pour ça, côté bien.
Ou panse manmzèl ap fè nou gen pwoblèm?
Mon zé pas enragé. On plie, c'est puis bon moyen nous gailler pour nous river son Yorinobu, faut que nous prenions chance là.
Mwen ta renmen kwè menm jan avè w ke Silverhand ap mennen nou dirèk sou Alt.
Ou gaillons puis bon l'idée? Très bien. Si vous décidez suspendre critique sans pense, à continuer faire travail à vous.
Okej, Judy. Wystarczy.
Dobra, odłączam cię.
Nie rozumiem, co do tego ma Johnny Silverhand. Przecież on zniknął lata temu. Wiesz, o co mogło chodzić?
Jego engram był na biochipie, który ukradliśmy.
N co?
Cyfrowy konstrukt osobowości. Chcę się nad tym spokojnie zastanowić. Dasz mi moment?
Mm, jasne.
Wiesz, kim oni są? Kim jest ta kobieta? Wiesz, jak do nich dotrzeć?
Kurwa, Wi. Byłem martwy przez pięćdziesiąt lat. Strasznie mi przykro, że nie mam teraz dla ciebie wszystkich rozwiązań, żeby ci je podać na pierdolonej, chromowanej tacy.
Czego ci ludzie mogą chcieć od Alt?
Nie wiem.
Nic nie podejrzewasz?
Nie wiem. Musimy przede wszystkim dotrzeć do tej netranerki. To jest teraz ważne. Wygląda na to, że wie o biochipie wystarczająco dużo, żeby nam pomóc.
Podobno nie wierzysz, że pomoc jest możliwa.
Po prostu znajdź tę laskę od Voodoo Boys.
Poczekaj. Masz jakiś pomysł, jak się skontaktować z Voodoo Boys?
Czemu pytasz? Boisz się, że ich naślę na Evelyn?
Nie. Nie ufałam ci z początku, ale teraz to się zmieniło. Gdybyś chciał się na niej zemścić, to miałeś wiele okazji.
Więc skąd to pytanie?
Po prostu. Chcę, żeby ci się udało. Masz już plan?
Popytam ludzi, podzwonię. To jest cholernie hermetyczny i nieuchwytny gang. Ale ktoś musi mieć jakieś dojścia do nich.
No to powodzenia.
Dzięki, Judy.
To ja dziękuję Vi. Evelyn nigdy nie potrafiła właściwie oceniać ludzi. Gdyby ci się lepiej przyjrzała, to wszystko mogłoby się potoczyć inaczej.
Zgubiłeś się?
Wi? Co słychać?
Muszę nawiązać kontakt z Voodoo Boysami. Najlepiej bezpośrednio z ich szefem.
Aha, od razu z grubej rury. Voodoo Boysom przewodzi mamą Brigitte. Ciężko będzie się z nią skontaktować.
Hmm, myślałem, że potrafisz załatwić wszystko.
Och, Wi, odwrócona psychologia. Ze mną? Daj spokój.
Mamą Brigitte? Pff, to jakiś pseudonim?
Nigdy nie miałem okazji zapytać osobiście. Wszyscy tak o niej mówią, ale raczej nie ma to religijnych konotacji. Voodoo Boysi traktują swoje kulturowe dziedzictwo dość swobodnie.
Nie robisz z nimi interesów?
Ja, skąd? Interesy, Voodoo Boysi, niebezpieczne połączenie. Ale jeśli chcesz, mogę spytać, czy da się coś załatwić. Tylko muszę wiedzieć, o co konkretnie chodzi.
To prywatna sprawa.
Cenię prywatność, ale nie pomagasz mi.
Mam coś, na czym im zależy.
Chcesz coś opchnąć Voodoo Boysom? Oni nic od nas nie potrzebują. Wszystko mają własne. Tech, kontakty, układy, sieć. Ale dobra, jak chcesz. Zobaczę, co da się zrobić i oddzwonię do ciebie.